Moja żona myśli, że tyle to jest 15 cm, a Apple myśli, że ten smartfon ma 5,6 mm grubości. Bo jaką grubość ma iPhone Air, to wszyscy wiedzą, Apple się tym chwali na prawo i na lewo, ale czy na pewno? No moim zdaniem nie, bo dlaczego grubość smartfona ma się mierzyć tutaj, a nie tutaj? Więc zobaczmy, jaką grubość naprawdę ma iPhone Air. Mamy do tego oczywiście specjalne narzędzie i najpierw mierzymy tak, jakby Apple sobie tego życzył. I faktycznie mamy tutaj niecałe 6 mm, więc można założyć, że to będzie gdzieś te 5,6 mm. Teraz z kolei sprawdźmy w najgrubszym miejscu. No i tutaj widzimy, że wynik jest już praktycznie dwa razy gorszy, bo mamy ponad 11 mm. A dlaczego Apple tego nigdzie nie podaje? No bo by się mogło okazać, że to jednak nie jest najsmuklejszy iPhone w historii. To jest akurat model 5S, ale jeżeli poszukacie, to znajdziecie jeszcze smuklejsze. I żeby nie było, że to jest tylko przytyk do Apple'a, Samsung też powinien podawać, ile naprawdę grubości ma Samsung Galaxy S25 Edge. A skoro mamy też Unię Europejską, która lubi wprowadzać głupie przepisy, no to ja proszę o jeden głupi przepis, taki ode mnie. Zmuście producentów, żeby podawali grubość telefonów w najgrubszym miejscu.